Cześć, siemano, z tej strony Kubikson Games. Dziś nagrywamy Brawl Stars, a dziś ze mną jest Wbijajcie na, subskrybujcie kanał, łapy w, gór, w górę i wbijajcie też na Instagramy, link w opisie.
Kacper.
A my otwieramy dziś mini opening mamy. Nie ma nic. Tu też nie ma. Ostatnio mi Darryl dropnął trzy gemy, ale nie będzie nikogo. No. Ale zobaczy, dołączajcie też do klubu. Czekaj, ja dołączę do tego klubu. Wbijajcie do tego klubu. Klubu, o do tego. Ja jestem na moim tym, na moim drugim koncie. I tu jest tyle osób. No ja was żegnam i elo.